Łukasz pochodzi z wielopokoleniowej rodziny rolników. Całe życie spędził na gospodarstwie, w którym praca nigdy się nie kończy.
Na dół, na dół! Wywalaj!
Oprócz ziemi uprawnej musi jeszcze zadbać o ponad 40 sztuk bydła.
Byczki, spokój, nie?
Dochodowy interes?
Wywalić tylko 20 tysięcy na same cielaki, gdzie dopiero dochód jest za 2 lata, tak? To same koszty się przez 2 lata wiążą, a trzeba żyć i to tak.
A z czego ty jesteś najbardziej dumny?
Jak się byka sprzeda takiego 900 kilo.
O potrzebach domu najwięcej wie Kamila.
To jest dom teściów. Po drugiej stronie mieszkają teściowie. I to jest takie... Mamy osobne, no ale podwórko jest wspólne. No tak, no ale to był świeżo po remoncie, więc tak jeszcze niedokończone. Tutaj z nami jest najmłodszy syn, tutaj ma łóżeczko. Na razie jest takie, bo u góry ma drugie już. Tylko nie ma czasu, żeby oczywiście znieść. No i tutaj dziewczyny są obok razem. No jak zwykle jest tutaj już bałagan, nie? No. Traktory, samochody, wszystko naraz, nie? <laughs>
Dziewczyny bawią się traktorami?
Nie, chłopiec. <laughs> Olaf. No nie wiem, czy się cieszyć, czy się bać. Bo on za traktorami to jest bardzo i patrząc na Łukasza i jego brak czasu, no to trochę się boję, jeżeli będzie taki sam. Ja zawsze mówię, że ja mu nie pozwolę na to. Kółko jest, zawsze słyszę, że zimą się trochę zluzuje, ale to nigdy ta zima jego nie następuje. Powiedziałam mu, że jest jak pracoholikiem, jak taki typowy alkoholik. Jeżeli nie dojdzie do tego sam, że to już jest za dużo, no to nikt mu w tym nie pomoże.